Ja nie mogę, zobaczcie, to jest to, co mi zostało z tego wiaderka, nie licząc tam jednej kani, druga se rośnie. Wszystko to odpadło, powiem wam, że większość mi odpadło. Grzyba, straszny robak jest w tym roku. W lesie odpadło jakieś dwadzieścia procent zebraliśmy, bo od razu po odcięciu korzonka powiedzmy było widać, że, że jest masakra. A w domu jeszcze odcinając korzonek, zawsze sobie odcinam przy samym końcu, patrząc wszędzie dalej robak, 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 robak. Powiem wam, że no masakra. No ale jakiś taki sosik będzie, ale nasze biedne mleczaje pogryzione. Jedynie był jeden maślany, no to jest dobry. Jakiś wariatek, zajączek inny też jest dobry, a rydze to pojedzone, pojedzone. A teraz wam strzelę przepisa, jak ja to robię. Na razie sobie blanszujemy, czyli te kulki takie wrzucamy, to chyba ziele angielskie się nazywa, takie listki to inaczej się nazywa. Wrzucamy ich tak trochę dużo, nie da się ich chyba za dużo, bo to zawsze tak samo smakuje. Później to będziemy sobie zblanszowali tak z piętnaście minut, jak wszystko pokroję, zaraz tu wrzucę, piętnaście minut się tak poberbuluje i pokażę wam, co ja dalej robię. Takie inaczej robię pewnie, bo ja to po swojemu robię, nie wiem, sam co to wymyśliłem, tak sobie robię. No i to wszystko wrzucamy na gaz, na prąd i czekamy, mówię, trzynaście piętnaście minut, niż to się zblanszuje. Ja to co chwilę mieszam, bo nie jestem pewien, możecie mi powiedzieć, czy jak te się tutaj tak gotują, to te z boku też się dobrze blanszują? Ja nie jestem pewien, dlatego ja się nie znam ogólnie, nie? Dlatego ja zawsze tak, nie wiem, co minutę, co pół minuty dosłownie to tak przemieszuję. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. O. Powiem wam, że tutaj zbieraliśmy, to mamy taki zagajnik koło domu, tych, tych yy, wariatów zawsze nazbieramy sobie tak. O, tak jak widzieliście tyle, no to, to, to trzy osoby z dziećmi, w sensie jak idziemy, no to tak czterdzieści minut i macie na zbierane mleczajki. Mleczajki. Ale będziecie krzyczeli na mnie, że źle mówię na grzyby. To jest mleczaj rydz, taki dobry, smaczny, bardzo lubię, ale wolę purchawki. W tym roku w ogóle nie mogę purchawek znaleźć dobrych, same złe są. W sensie albo stare, albo małe. Teraz, moi drodzy, grzybki odcedzamy i dajemy masełka. Tak na o, jedną ręką ja sobie nie radzę, to na bogatości trzeba dać jeszcze zaraz więcej. I ogólnie ja nie mówiłem, że to będzie fit. Jedyne fit, co w tym wszystkim jest to, to to, że mi część robaki nawpierdalało i będę miał mniej w garku. To jest jedyna część fit z tego programu. To trzeba teraz tak trochę, zaraz wam pokażę. Widzicie, to się teraz tak tapla w tym masełku. Czyli tak, nie wiem, można powiedzieć, że podsmaża. Ile to robię? Nie wiem, aż mi się znudzi. Chyba nie gra roli ile. Chwilę, nie, nie wiem. I później dodajemy wedle uznania, ja dodaję curry. Zamiast soli dodaję, nie wiem jak to zastąpić czymś, jak nie macie, rosół wiejski. Kupuję to od kumpla, Michał na giełdzie w Lubinie. Pokazywałem wam kiedyś. Wiem, że on to sprzedaje. Nie wiem, czy to na jego zamówienie jest mieszanka. Ona jest dosyć droga, ale dobra. I naprawdę nie ma tam soli nawalone. I ogólnie e, glutaminian monosodowy daję tak z łyżeczkę, zamiast tego, żeby walić dużo soli. No i później gwóźdź programu, czyli śmietana trzydziestka.
Dajemy tak siedemdziesiąt pięć procent i trzydziestki szóstki dajemy pozostałe. Część, jak nie macie trzydziestki szóstki, to możecie wziąć dwie osiemnastki, to chyba na jedno wyjdzie, tak? Ja nie wiem, ja się nie znam. Ale tak, takie kiedyś miałem i to zadziałało i, i teraz takie kupuję, bo to dobre to będzie, dobre. Teraz wszystkie przyprawy dodane i ja to, teraz uwaga, mądre słowo, redukuję przez około dziesięć minut. Niech te śmietany, śmietanki się tam troszeczkę takie gęste zrobią, taki glut się z tego zrobi fajny i no teraz to, to jest rzadziutkie jeszcze, widzicie? To trzeba dać temu chwilkę. Widzicie? I redukujecie to do takiego stanu mniej więcej. To jest już takie glutowate, takie ciągnące się. I teraz możecie gaz na prąd wyłączyć. I w międzyczasie ja zawsze się nudzę, nie wiem co ze sobą zrobić i wtedy wyciągam te wszystkie kulki, liście, te niepotrzebne rzeczy. Zazwyczaj nawet dużo mi się udaje wyciągnąć, jak nie wszystko. No i voilà! Czekajcie, zobaczymy, czy księżula gdzieś tam pod domem nie ma. Nie, nie?